Siemanko, witam w kolejnym filmie. Właśnie lecę na łowisko Sterławki. Tam już powinien czekać na mnie kolega. No i postaramy się złowić jakąś fajną rybkę. Zapraszam do oglądania. No właśnie nie wiem, to wiesz, to i krzesło może tu postawić. I tak w gumakach jesteśmy. Tylko tu rybę podebrać to tak nie za łatwo będzie, co? No dobra, fajnie. No dobra, to jak ja złowię ładną rybę, to wtedy dopiero wypiję, czyli pewnie wrócę z nim do domu dzisiaj. <laughs> Ja ci powiem tak, teraz tajną broń zarzucam. I zaraz będzie branie. Że na moją tajną broń zaraz będzie branie. Na malutko, na ten kwas masłowy, wiesz? Tak jak się spodziewałem. Pierwsza rybka. Ale szybko, szybko zaczęły brać, nie? Wtedy to jak po kilku godzinach dopiero miałem branie. Także jest dobry znak. Ryba się spławia. Wszystko idzie w dobrym kierunku. Tylko tam by była lepsza miejscówka. No jedź, jedź, jedź. Na kwas masłowy cały czas. Na tej jednej wędce tylko. Kurde, podjechało. Też może obcierka była. A już się zestresowałem. <laughs> Bo wiesz, tam mi się udaje punktowo cały czas w jedno miejsce rzucać. Jest? Na dużą proteinę to? Co ty mówisz? Czy zszedł? Zszedł, co? Fajnie, fajnie. Ale fajnie. Dlatego ja na feedera, na drgającą szczytówkę tutaj bym nie chciał łowić, bo musiał cały czas na nią patrzeć, wiesz o co chodzi.
No ja
Chwilę się zagapiłeś i już ten, już byś nawet nie widział, że branie było, nie?
mogło być ich więcej.
Patrz, leszcze u ciebie podeszły. Masełko jest najlepsze chyba na tym łowisku. Chyba albo siedzi. Bo tam widzę po żyłce, że się naciągnęła, teraz zluzowała. O, coś większe chyba, nie? Dopiero przy brzegu. <laughs> Wow. Karpik, co?
Nie. Pierwszy?
Daj trochę. Pierwszy karp, panie. Mówię, pierwszy karpik, dobrze jest. Cóż ty jesteś? O, i u mnie leszczyk z tej płytkiej wody teraz. No, z tej płycizny. Też książkowo zapięty za dolną wargę. Fajnie się zapinają na tych hakach. <laughs> No bo branie było agresywne. Karaś, karaś. No, troszeczkę. Okaz nie jest. Karaś, tylko trochę może bardziej waleczny. Tak. Nie, karp. Ups.
Tak.
Czy tu wystarczy?
17. To akurat do 20 sobie chyba posiedzimy, co? Chyba do 20 sobie posiedzimy, tak żeby maksymalnie wykorzystać. Trochę luźniej się zrobiło, co? No. Ile to dzisiaj z 40 osób było? Więcej może. No tam nie było widać ile, nie? No pierwszy dzień takiej ładnej pogody.
Otwieram się, jaka tam jest pogoda. To spacer.
O, akurat branie mu. Znowu leszczyk jakiś. Nie ma siły podciągnąć. No jedź jak jedziesz. O to. Pusto. O, jak zawariował. Szalony.
Wziąć podbieraka?
Nie, no się odepnie chyba, bo jest słabo zapięty. Nie. O. <laughs> Fajne te karasiuki. W tym odcinku to by było na tyle. Udało się całkiem fajnie połowić. W pewnym momencie było tam tyle osób, że naprawdę był problem z zarzuceniem zestawu, tak żeby nikomu nic nie poplątać. Ale mimo wszystko było fajnie. Kilka rybek się wyciągnęło. Niestety nie były to jakieś okazy, ale następnym razem będzie lepiej. Dzięki za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku. Piona.